Dzień dobry. Dzisiaj zdobyłem nederytowe ulepszenie na zbroję. Jak widzicie, dobrze jest. Stół kowalski też mam, więc teraz zostaje nic innego jak zrobienie sobie też zbroi. Sobie z diamenty. Sporo miałam tych diamentów od tego, bo trochę przegiąłem. Zginąłem z kilofem swoim, więc nie mam teraz takich dobrych rzeczy jak kiedyś. Ale mam przynajmniej siekierę. No to tak. Aha! Czyli ja zapomniałam o... Aha, czyli zapomniałam, że raz, dwa, trzy, cztery. Aha, czyli ze czteru nederytów da się tylko to zrobić. Znaczy, ja zrobię tylko to ze czterech nederytów. Myślałam, że to wtedy wystarczy na więcej. Ale cóż, nie wystarczyło, to nie. Tutaj są też diamenty. Elytra jest tutaj. No to pa! Ja wam tylko chcę powiedzieć, kiedy odpalę portal. I w ogóle co i kiedy. Pa!